Oj, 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 oj. Och, jak fajnie wygląda.
Zrobimy na chwilę przerwę. Jesteśmy na miejscu. Bogdan cumuje. Sprzęt na pomost. Pomost to jest śliczne stanowisko i naprawdę dobrze zarybione. E, zarybione, zanęcone. Ale to do... sprowadza się do tego samego w tym miejscu. Już w porządku. Azam. Połączenie prosto z pomostu.
Romek składa parasol. Coś mnie tu straszy, że tak jeszcze nie było jak dzisiaj na pomoście.
No, bez przesady, wiesz.
No nie wiem, czy bez przesady, ale wiesz, tutaj coś mnie tutaj straszysz.
Ładne płocie.
Ładne płocie. No niech cię jasny gwint, jakie piękne płocie, ja cię nie mogę. Przepiękne, jakie grubasy.
Popatrz, no.
No widzę, no ja cię nie mogę. Ty to jesteś specjalista.
No, jak wiedna.
No jedno, piękne. Naprawdę piękne, grube.
W ciągu, w ciągu godziny, jak żeśmy wrócili z szczupaka i z okonia, ja sobie usiadłem rozrywkowo. Bogdan wrzucił kilka garści kukurydzy, no i się działo, o i się działo.
<laughs> Miło.
<laughs> Pięknie.
<laughs> Fajnie.
Delikatny zestaw. Bogdan to stosuje takie grubaśne, ale no ja nie potrafię, ja muszę delikatnie. <laughs>
Nieważne, ważne są efekty.
Jest fajnie, tylko za gorąco w cholerę.
Gorąco wieje teraz, widzę.
Teraz powiało, no.
Ale wiatr się znowu zmienił na północny.
Pięknie walczą takie płocie na...
Wszystko na bolonkę długą.
Tak, siedmiometrowa bolonka.
siedem metrów. Ja cię nie mogę. Uwaga!
Uwaga, bo rzut.
Bombarduję. O, tego spławiczka to ja tu nie zobaczę.
Ławiczek jest bardzo delikatny.
No, bo jest, jest falka, dlatego nie, <clears throat> nie będzie widać spławiczka. Ale może zobaczymy rybkę. No to ładnie cię, cię tu ryby denerwują na ostatni dzień.
Jest pięknie.
Nasi panowie jeszcze pływają, nie wrócili jeszcze z ryb. A my pójdziemy na obiadek za to.
Najczęściej jest tak, że jak ryba widzi kamerę, to nie chce dziabnąć.
No ale te, które tu były, o coś tam, coś tam. Czekajmy, może już, jeszcze nie. <laughs>
<laughs> Może już jeszcze nie.
Może już zjadła.
O, coś tam jest.
No ale ten sam raz, no jak na raz. Jak na raz.
Wszystko na kukurydzę, tak?
Tak.
No, takie różne roczniki. Ale widzę, że do tego dominują te grube.
Ta wróciła.
Ta niech sobie rośnie, pewnie racja.
Po mamusi.
Mamusię ma przyprowadzić. Następnym razem jej powie, żeby przyprowadziła babcię.
No im grubsze ziarenko kukurydzy, tym większa płotka, tak generalnie. Aczkolwiek bywają i malutkie ziarnka, a bardzo grube płocie.
Kukurydzę mam w takich, takich wielkich puszkach po dwa kilo ponad. Samej kukurydzy jest, jest kilo siedemdziesiąt, siedemset, tysiąc siedemset siedemdziesiąt pięć gram. No. No, prawie kilo osiemdziesiąt. Bardziej się opłaca to kupować. Jest ładna kukurydza, duża.
Tak, duża i taka nie rozlatuje się od razu na haku.
No. Nie, nie jest miękka, także do sałatek się nie nadaje, a się nadaje na ryby. <laughs> O, słoneczko wyszło, zaraz, zaraz będą grube płocie. One, one bardzo to lubią słońce. Jeszcze jedną Romek złapię i już go zabieram na obiadek.
No i coś pysznego znowu będzie. Ostatnie już tutaj moje chwile. Wykorzystać trzeba do cna.
Nie ma.
Ale była podtoczona.
Coś, coś, coś tam było, widziałem po kiju.
Była, jeszcze raz ona podejdzie.
Aha, już, już, już masz wy, tego wypraktykowane to.
Tak. Jak chce, to będzie brała.
No ten tydzień się nam ładnie rozpoczął, bo i szczupakami i się ładnie kończy. Też ładnymi szczupakami i, i fajne okonie i grube płocie. No kurde, nie ma nudów.
Tak, nudów nie ma wcale.
Wystarczy troszeczkę słoneczka.
A i leszcze, pomimo tego, że tarło od czasu do czasu biorą i to jak wezmą, to takie no dwukilowe. A te, te mniejsze, które jeszcze nie mają ochoty na, na rozmnażanie, no to, to biorą nagminnie, no ale są wypuszczane do wody, bo są tak zwane żylety.
Wiecie, jak to jest, jak z zębami i dentystą. Jak się człowiek do dentysty wybierze, to ząb zaraz przestaje boleć, a, a z płotkami też jest. No. Jak Bogdan stanął z kamerą, koniec. Stwierdziły nie.
No fajnie mnie tutaj ocenia. <laughs> No. Najpierw na łódce, a teraz na pomoście. Ale wszystko przygotowane, podbierak przygotowany.
Oj, cały czas był w użytku, bo, bo nie dało się wyciągnąć tymi, e, tymi zestawami, bo można połamać wędkę i zerwać w ogóle cały zestaw.
No proszę, no przy takich płociach naprawdę piękne płocie są.
Idziemy na obiad. One stwierdziły dosyć.
Bardzo ładne są jeszcze tutaj też łowiska. Można, można spróbować nawet na lina. Przy pomoście fajne liście grążela.
No jeszcze
Wychodzą na spadzie. Nawet na prawie dwóch metrach.
ostatni rzut. Nie, już nie mam. Dobra. Koniec. Nad nami.